Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day.
Kochanie, co będziesz jadł?
Pizzę z grzybami i co tam było jeszcze?
Gorgonzola.
Gorgonzola i szynka wędzona.
I szynka wędzona. No, i serek. A mojego jeszcze nie ma. No dzień dobry, kochani. Witam się z Wami dzisiaj trochę później, bo już jest, nie wiem, chyba z 15 godzina, 16. I tak, jakoś dzisiaj nie miałam weny do nagrywania. Też mieliśmy taki długi poranek, zebraliśmy się później niż zwykle, ale pojechaliśmy sobie, tak jak widzieliście wcześniej w przebitkach, do Wilczego Szańca. To jest miejscowość, kurczę, nie pamiętam jaka to nazwa. Daniel Wam tu napisze. Bilety kosztowały łącznie 65 zł zapłaciliśmy z parkingiem za dwie osoby. Także chyba bilety były po 25 zł od osoby i 15 zł parking. I tak, no to zajęło to zwiedzanie około godzinkę, godzinka i 15 minut, może coś takiego. Dla mnie atrakcja taka sobie. Mało informacji znowu, ale też nie braliśmy przewodnika, bo był dodatkowo płatny. Jakoś nie mieliśmy ochoty. I potem pojechaliśmy sobie przejazdem, dosłownie byliśmy nad jeziorem Mamry, także byliśmy, zobaczyliśmy i poszliśmy zjeść. I restauracja nazywała się Kapryśny Piec w miejscowości Węgorzewo i powiem Wam, że petarda, naprawdę super. Mój makaron, ja miałam makaron z truflami i z grzybami leśnymi, był mega dobry, ale pizza Daniela była przepyszna, żałowałam, że nie wzięłam pizzy. No ale trudno, makaron też był dobry.
I tak, i już jesteśmy w domku, to jest nasz ostatni dzień tutaj. Jutro już będziemy wracać do Gdyni, także urlop mija. Jest w miarę ładna pogoda, nie świeci jakoś mocno słońce, ale też nie pada deszcz, jest przyjemnie. Tak wiecie, na bluzę jest ok. I właśnie zrobiłam sobie kawę. Usiadłam na taras i będę czytać książkę, bo jakoś strasznie mało czytałam na tym urlopie, jakoś nie mogłam się skupić na czytaniu. Mam nadzieję, że teraz trochę pocisnę, ale chciałam Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz a propos tych jeżyków kulki. Boże, jakie to jest dobre, mega słodkie, ale przepyszne, naprawdę. Taka paczuszka tu jest 140 gramów, w Biedrze kosztowała chyba dychę, 9 albo 10 złotych. Ale są przepyszne, naprawdę mega, mega dobre. Zupełnie nie smakują jak zwykłe jeżyki. Są takie karmelowe, są w ciemnej czekoladzie i mlecznej. My akurat mamy w mlecznej. No naprawdę pycha. Jak będziecie mieli ochotę na coś słodkiego, nowego spróbować, to polecam mega te kulki od jeżyków. Także tak, zabieram się do czytania. Jeszcze, wiecie, chwileczkę odpoczywam, doceniam tą przyrodę tutaj dookoła i ciszę. I będziemy się pewnie pakować też wieczorem pomału. Chociaż jutro mamy wymeldowanie do godziny chyba 12 aż, ale już o 11 chcemy być w innym miejscu, bo jeszcze w sumie jeszcze jutro nie będzie tak, że tylko wracamy do Gdyni, jeszcze na chwilę zostaniemy na Mazurach, więc pewnie około 10 chcielibyśmy stąd wyjeżdżać jutro. No i tak, biorę się za czytanie.
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I
No, dzień dobry, hejka. Tak jak widzieliście, zjedliśmy dzisiaj śniadanko, dzisiaj już wyruszamy z Mazur. To już koniec naszego takiego wyjazdowego urlopu, jeszcze parę dni mamy wolnych, ale no, wracamy do domu.
Ale teraz właśnie jesteśmy w Mikołajkach. Przyjechaliśmy jeszcze tutaj do hotelu Gołębiewskiego, Gołębiewski? Do Mikołajek, do aquaparku. Na półtorej godzinki bilet jest 10:40, basen otwarty jest od 11:00. Także pójdziemy sobie troszeczkę popływać i potem pewnie jeszcze gdzieś wskoczymy na obiad, no i już będziemy ruszać do Gdyni. Także urlop się kończy. Pogoda fajnie, że tutaj dopisała, że faktycznie nam nie padało. Przynajmniej mogliśmy sobie, wiecie, tak trochę odpocząć w inny sposób niż łażenie po górach. No i tak, zobaczymy, jak będzie w tym aquaparku. Ja tam kiedyś byłam jako dziecko z rodzicami, ale już kompletnie nie pamiętam, jak tam jest. Plus na pewno to się też rozwinęło, tego jestem pewna. Także idziemy.
Do it 'cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.